I widzimy, że Jesionowski stara się wywrzeć presję na Leszku Rachimowie, ale ten zawodnik po prostu jedzie swoje. Tutaj przeprostowanie w wykonaniu Krzyśka Jasionowskiego. No i będziemy mieli tutaj będzie zjazdu agresywnej formie wywierać dziwne ustawienie.
Leszek Rachimow czy zostawił sobie miejsce na Krzysztofa Jesionowskiego? Leszek Rachimow, fantastyczny przejazd w jego wykonaniu, chociaż teraz troszeczkę musiał zmienić sobie kąta, jeżeli nie chciał uderzyć w Krzysztofa Jesionowskiego, ale został ich przekładkę. Bardzo ładnie jedzie. Jesionowskiego i wypycha do toru.